Cześć, z tej strony Pokétrener Maciek. Zapraszam Was do oglądania już piątego odcinka Zagrajmy w Pokemon Showdown. W dzisiejszym odcinku mam zamiar stworzyć pojedynki randomowe, ponieważ nie pokonam się z jednego teamu, ale pojedynki randomowe, nie takie zwykłe. Pojedynki randomowe z czwartej generacji. Bardzo, jedna, chyba jedna z, nawet nie wiem, czy to jest moja druga ulubiona generacja, na pewno jedna z moich ulubionych generacji, ponieważ tam jest mnóstwo Pokemonów, których lubię i mam nadzieję, że w tym odcinku mi się te Pokemony trafią. Nie będą oczywiście tam nie będzie typu Fairy, nie będzie tych movesetów z najnowszych gen, ale no i tak mam nadzieję, że dzisiaj będzie bardzo fajna zabawa. Jeśli podobał wam się również poprzedni odcinek, a jeśli go nie widzieliście, to zobaczcie sobie go, jest w playliście Pokemon Showdown. Czwarty odcinek oczywiście to była walka z Kataku, youtuberem, który miał chyba, pamiętam, 14 tysięcy subskrypcji. I jak mówicie, nie będę wam spoiler, jak się ta walka się zakończyła. Obejrzyjcie sobie sami ten odcinek. No cóż. Ja oczywiście robię cięcie i wam potem robię omówienie z tej walki. No to widzimy się za chwilę. To cięcie. Tak walka wyglądała. U niego poszedł w Absol, u mnie Dugtrio. Użyłem Stone Edge'a. Świetny ruch. Z czego Absol używa Super Power. Myślałem, że teraz go uderzę, jednak sam posiadał Sucker Punch. I mnie pierwszy uderzył i zamordował. Szkoda. Moim kolejnym wyborem był Parasect, ponieważ Sword Dance pewnie miałem zrobić, a patrzcie, co chciałem zrobić. Seed Bomb, oczywiście już wystarczająco. Kolejnym Pokemonem był Glaceon. Nie spojrzałem na jego, znaczy no wiecie, nie spojrzałem na jego speeda. No i Ice Beam. Muszę wejść. Skarmory świetnie wygląda. Ice Beam nie wiedziałem, że będzie aż tak mocno, przecież jeszcze stal to jest. Więc użyłem Spigezy. No i chciałem nas użyć Roosta, no ale no nie wyszło, szybszy. Ice Beam. Wiele, wiele błędów w tej walce popełniam. Wailord, myślałem, że go zabiję, używając Self Destruct, jednak tak się nie stało. Przeżywa Glaceon, myślę sobie porażka. Na to będę już miał 5 porażek i 11 wygranych meczy. I wchodzi bohater tego meczu, Glalie. Spigezy drugie, Hidden Power niekiego typu neutralny. Wchodzą trzecie Spigezy. Już na jego główkę, czyli jak to nie wchodził nowy Pokémon, mnie trochę oberywał. Ja też mam Leftovers, przez to się leczę. I to bardzo pomogło ten Leftovers podczas tej walki. EQ, schodzisz. Pierwszy Pokémon Glalie 1-0. Ditto. Długo czeka na jego ruch. Earthquake. Po czym on się zmienia w Glaliego. Po czym ja używam Earthquake. A patrzcie, czego on używa. Taunt. Wiecie, jakie on mi ciosy włączył? On miałem dalej włączonego Earthquake'a i Ice Beama. Jeszcze nie włączył, ale tamto to był Taunt i Spikes, więc nie potrzebowałem. EQ, no i dalej. No ja się leczę cały czas. 2-0. Venomoth. Super. Substytut. Ja ci Ice Beamem go zniszczę, koleżko, teraz. Faded. Teraz on spróbował tych Toxic Spikesów.
Użyć swoich sił. Ja użyję EQ, prawie go wykańczam. On też ma niestety leftovers. Teraz tak, Backbass. Trochę mi tam robi EQ, niszczy go. 3-0 dla Glaliego. Czy ten Pokémon rozwalił cały team oprócz tego pierwszego? Registeel wchodzi, obrywa 1/4 życia. EQ, Registeel, Sleep Talk, nie wiem, o co chodzi. Myślałem, że on pójdzie teraz w resta, bo się wiem, o co chodzi. Ale nie poszedł, ponieważ crit! Crit, to był crit. To był piękny crit, kochani. Seaking 4-0 dla Glaliego. EQ. On używa Return, świetnie. Sam zdaje uwierzenie sobie. EQ. Waterfall nie zabija, a dla niego Recoil. 5-0, bo jeszcze pierwszego zabiłem inny Pokémon, Dugtrio, ale ogólnie wygrywa Glalie ten mecz. Jeszcze miałem coś Tentacruela. Pozdrawiam Brew 3, to jest. Pozdrawiam, tam jak pamiętam, żeby każdego pozdrawiać. Fajna walka, dlatego mówię, że randomy z czwartej generacji są naprawdę fajne, tylko trzeba troszeczkę czekać na mecz. Akurat ten mi się szybko pojawił, zwykle czekam, a ten coś bardzo szybko się pojawił. I byłem z tego powodu bardzo zadowolony. No to co, robię cięcie i widzimy się na kolejnym meczu. Ja ustawiam Absola, ona Chimecho. Ona ma Sucker Puncha, ale Sash! Crit to był crit. Ona ma Sasha. Psychic nie działa na chatę, nie działa się, że na spokojnie, że sobie Sword Dance'a na Absolku i to jest już raz bezwarunkowo Hydro Power. Mało zabieram się sobie, a dobra, drugi Sword Dance, chce się zmienić na wszystkie Pokemony. Nie wiem to, że ona ma Signal Beam i jak na złość wchodzi Confusion. No ja się użyłam Sucker Puncha, udaje mi się go uderzyć i niestety to już po Chimecho. Wormadam, przeszedł mi jeszcze to i Psycho Cut niestety nie zabił, ale był mocny po tych dwóch Sword Dance, chociaż one były pod atak, nie pod spec. Znaczy one to był spec atak, znaczy to był atak, ale zwykłym atakiem, nie przed atakiem. Feraligator użyje sobie na spokojnie, D-Dance, taniec smoka, jeden wejdzie, on ma EQ, no też trochę tam wchodzi i teraz patrzcie na to. Wchodzę Waterfallem, wzmocnionym atakiem, wzmocniony speed, Feraligator pokazuje moc. Noctowl, no to Return, nie mam co się bawić z takimi Pokemonami. No, może się użyłam Nightshade, ciekawe. Ja to już używam znowu Return. No i Noctowl w tym momencie pada. Jego kolejnym Pokemonem jest Raticate, który ma Sucker Punch i teraz uaktywnił mu się Toxic, po prostu Toxic Orb. Oczywiście miał świetnego Feraligatora. Shift i patrzcie na to. Fasada!
I patrzcie na to. Sword Dance z mojej strony. Dlaczego? Bo mam jeszcze tego boosta, 3 HP stracił. Sucker Punch! Tam też padłem. Miałem chyba tam Choice Banda niż Shift 3, ale naprawdę był mocny. Czy tam jakiś inny przedmiot. Entei i Claydol wchodzą. Mam przewagę jednego punktu. Flare Blitz, nie spodziewałem się, że aż tak mocny. Ale to był dobry ruch. Że użyłem Light Screen, myślałem, że Fire Blasta. I jednak to mi później pomoże, zobaczcie jak w meczu. Flare Blitz pokonuje Claydola. Okej, Claydol, myślę, że będzie Stealth Rocka, ale ten Light Screen też był dobry. Wchodzi Kubuś, jak zawsze Snorlax, tylko że dziewczynka. I używa EQ i po prostu dokańcza walkę z Enteyem. No i bardzo ładnie. I ostatni Pokémon to jest kolejna bestia, czyli Suicune, szkoda, że nie mam jeszcze Raikou. Wtedy byłoby tak lepiej, bym podlisował Pokémony. Slowbro wchodzi, ponieważ miałem na nim Choice Band, miałem Choice Band na tym Snorlaxie, dlatego nie mogłem mieć innego ataku. Hydro Power chyba Electric. Nie wiem jaki, albo Grass. Calm Mind. I właśnie to, patrzcie, to mi pomogło. Bez tego Calm Minda to mi zadał wiele więcej, to super efektywne, ale miałem Light Screena. Ale Hydro Power to jest specjalny, dlatego mi pomógł. Mogłem więcej stracić na Slowbro. To mi pomogło trochę. Calm Minda też wchodzi. Ja wchodzę trzecim Calm Mindem i muszę czego nie atakować. Ale wolę chyba dalej się Calm Mindować, pomyślałem. On używa już drugiego Calm Minda, ja używam czwartego Calm Minda i mojego ostatniego w tym meczu. No bo trzy razy zboostowałem atak, trzy razy def, on używa trzeciego Calm Minda, a ja używam Psychica po czterech Calm Mindach, a on ma trzy. No nieźle. On stwierdził, że już teraz przestanie też używać Hydro Power, ale my sobie robi to już malutko. Sleep Talk, życie sobie odnowiłem. A czy Slack Off, nie Sleep Talk, tylko Slack Off. Fajny ruch z nami. Miałem jeszcze jak ktoś surfa. Taki teraz miałem. Psychic. Dalej. Surfa, już nie wiem w ogóle, po co używał surfa. Ja używam Psychica. Tam w ogóle crit już był chyba przed chwilą Psychica. A nie wiem, tam jeszcze był crit wcześniej. Hydro Power. No i Psychic. Fajny mecz. Jeszcze dzisiaj parę meczy będzie. To już był drugi. Dzisiaj winowy. Widzimy się za chwilę. A i pozdrawiam paną Gin. Pozdrawiam ją, Gen. No dobra, to jest walka. Kantanko, od razu pozdrawiam Bearoid Fanboya, Fire Blast, Brave Bird i myślałem, że go zabiję, a tutaj, proszę Państwa, nic innego, Sucker Punch. Ale no nie zabił mnie, ja się zabiłem sam sobie, uważam Fire Blasta, no i to też brał mi recoila.
Ja bym jakiś przedmiot. Starmie, Swampert. Ja tu surfem. A on i EQ mocno patrzy, mocno wali. Jak chcę, zmieniam Pokemona na Delcatty. On przykład zmienił Pokemona. Byłem głupi, bo nie zostawiam Pokemona, już Thunderbolta. Sing nie trafia i patrzcie. Calm Mindzik. Poprzeszkadza mu. Sing. I co on ma jeszcze? Patrz, no to Sleep Talk. On nie miał potem Double Edge. Coś mu kurde zrobiłem. Ale co to ja nie wiem. Mogłem zostać sobie ten Pokemon, byłoby lepiej. Sleep Talk. No i dawaj więcej, dawaj więcej statystyk. Zmieniłem jak debil na Starmie. Bo po co ja zmieniłem, to ja nie wiem, bo mogłem zostawić Pokemona i tymi Double Edge'ami nawalać, bo on nie zwiększał sobie defa, tylko spec defa, a ja nie zostałem. Użyłem Thunderbolta, wiadomo, po takim spec defie wzmacniania, to co ja zrobiłem tym Thunderboltem? Pogładzić po włosach mogę najwyżej. On kolejnego Calm Minda leci już czwartego, no wredna jednak taktyka, której ja też używam często. No i dalej, Thunderbolt, po co ja to do cholery jasne, ja wtedy nie myślałem w ogóle, tak mi się zdaje. Po co ja to w ogóle robiłem, bo to jest taki kpina, po co ja to robiłem, ja nie wiem. Ale dalej, Thunderbolt, połowa życia, Psychic, zdycham, dzięki, bo to za moją głupotę mi się to należało, bo nie myślałem w tej walce, on mi chciał pokazać, jak ja byłem głupi. Thunder Wave, chciałem się tak odwdzięczyć, no i Psychic. Narazka Delcatty była kolejna. Dalej jestem Steelixa. Myślałem, że miał paraliż, znaczy chciałem, że miał wolniejszy, niż miał paraliż. Row, chciałem zmienić Pokémon, żeby te statystyki zresetować. Camerupt, myślałem, że będę szybszy, a tu Earth Power, myślałem, że mnie nie zabije, zabił mnie. Fajnie, nie? Takie błędy popełniałem właśnie. Samurott, mogłem od razu go wystawić, pewnie coś mówią na czacie. No i Waterfall tu idzie. Mnóstwo życia mu zabrało, ale patrzcie na to. Gnój ma Protecta. I widział, że mam Stone Edge'a, bo chciałem mu zaprezentować, jaki jestem zarąbisty. Speed Boost, ale patrzcie na to, to jest lepsze. Baton Pass. Na Swamperta. I co mnie wkurzyło? Mogłem tę walkę jeszcze wygrać, gdyby nie to. Flinch! A mi się źle wyleczyłem. Waterfall. Waterfall. No, mogłem to wygrać. No flinch, mówię mam. Jeszcze to tak wkurzyłem. To jest jedna rzecz. Flinch. Gdyby nie ten flinch i właśnie teraz na to. Hydro Power Grass i co ja miałem za przedmiot? Ja miałem Choice Banda. Nie mogę użyć Eruption. Czy ja oraz Eruption nie użyłem, nawet nie wiem, czy bym Slowbro nie załatwił. Więc tak to było teraz do przegrania. Mówię, gdyby nie Swampert. Swampert, bym zmieniał Swamperta z Typhlosionem, by mi to bardzo pomogło. Ale nie, straciłem go, bo Flinch! Oczywiście Flinch zawsze mi wyleci na ryj. Kiedy nie ma wlecieć, to Flinch, to cyk, Flinch, ma tak być.
I dupa. Jest niczym. Matko jedyna, jaka głupia walka. Kiepsko, kiepsko. X-Scissor ta po mnie. I dwa winy dzisiaj na razie i już jeden loss. Jak już moje tego gościa pozdrawiłem, więc cięcie i widzimy się zaraz. Zaczęliśmy tak. Delcatty i Salamence. Zniżony atak standardowo. EQ! A z jego strony idzie Sing, trafiony nie jak moje Singi pierwsze na solo poprzedniej rundzie. Nie wspominajmy już o tym. Heal Ball, Heala czy Heal Ball. Toxicroak, idealna pobudka. Fire Blast! Nie wiedział chyba, że Toxicroak jest wolniejszy i że według mnie też jeden EQ wystarczy. Ale ma fajny dźwięk, posłuchajmy go. Super. Delcatty. Fire Blast. Nie zniszczył, szkoda. Oczywiście kolejny Sing trafia. Co miał za szczęście z tymi Singami, ja wam powiem. Po prostu szczęście. Dalej. Return. Rozstrzymam, ta rozrywka będzie bardzo długa. Sleep. Return. No niestety. Salamence spada. Spinda binda. Sing nie trafia. Atak brzuchem. Chociaż według mnie Spinda ma bardzo mały brzuch. Według mnie w Pokemonach atak brzuchem powinien być od tego, jak ktoś ma wielki brzuch. I ten dźwięk Drifblimba. On ma jakieś stare automaty od gier. Dla dzieciaków. Chciałem jeszcze nie użyć Encora. A no niestety mi się nie udało nie użyć Encora, bo tak będę walczył z tym Hydro Powerkiem. No się nie udało. A ten dźwięk Drifblimba, no Drift Blim, no tak Drifblima, jest piękny. Ice Beam. Ja właśnie dowiedziałem się, po co mu są Thunderbolty w tym momencie. Po to, żeby móc zrobić tak. No wiecie, sparaliżować, wredna taktyka. Znaczy wiele osób tego takie rzeczy robi. To nie jest nic niezwykłego. Thunderbolt, Ice Beam i teraz ten dźwięk. Świetny dźwięk, świetny. Tak samo jak Toxicroak, nie czy lepszy nie jest. Gyro Ball i teraz to jest zabawa. To jest zabawa. Destiny Bond, <laughs> to jest zabawa. Patrzcie na to. Spikes. Spikes. Owszem, ja wiem, co to jest Destiny Bond. To jest plus. On wie, co to jest Destiny Bond. Destiny Bond. Czyli, że jak mnie uderzysz, to zginiesz. Razem jak ja zginę, bo ty mnie uderzysz, to też zginiesz. On też wtedy zginie. O to chodzi w Destiny Bondzie, gdyby ktoś nie wiedział. Paraliż.
No słabo tak to się udało mi tak samo jak poprzednio, no ale no wiecie, no robiłem dużo spikesy, porozstawiałem ładnie, zrobiłem ładne rzeczy. Ja wiedziałem, że przeżyję i czy raz czy mi się tylko uda, liczyłem. I udało mi się użyć Destiny Band. Bardzo fajnie. I Stealth Rock, a ja tu idę kulą. A czy nie, to nie była kula cienia, to były spikesy. Kula cienia już chyba była. Turna, 101. No i zabił niestety Gyrobolem, ale miał wszystkie spikesy. Froslass i Poliwrath. Pokémon Reda, główny z mangi. Bulk Up. Rapid Spin. Jak on na mnie gówno użył. Teraz myślałem, czy on zmieni. Focus. Bum! Dobrze, bo by to mnie zabiło. I patrzcie teraz na to. To gówno. Substytut. Się leczy. I patrzcie teraz na tą piękną animację. Focus. Nie trafia. Punch! Świetnie, nie trafia. Focus. Punch! Dalej. Focus. Punch. Focus. Punch. Focus. Punch. Focus. Punch. Focus. Strunch. Ja tak mogę się bawić, mówiłem tak sobie dla siebie. Jokus. Punch. Świetna zabawa, powiem raz tak. Polecam. Focus. Wypierniczaj, punch! Kakturn, patrz na to. Substytut. Seed Bomb. Substytut. Tylko się chciałem po prostu poratować nad tym kakternem, wiecie? Seed Bomb. Tak mówię, kurde, nie da rady chyba. Ale mówię, może jeszcze raz spróbuję. Waterfall. Flinch!
Waterfall. Słowa Kushiego. Waterfall ma chyba 100% szansy na speeda. Ile on ma tam procent szans? 100? Waterfall. Seed Bomb, ale szkoda, kolego, mam zwiększony def. A 1,5. Dlatego dobrze. No i tak dalej nawalamy. Waterfall. Forretress. Sup. Stefan, co za debil. Bulk up. A mówię na ostatniego, chcesz się bawić? To będę się dymał. Poliwart. Ty maj się. Axel tak oddycha. Tak do przodu tak oddech rzuca. Się denerwuje. Poliwart. Wzdychnij. Fokus. Wygrana. Super to było. Jak ktoś miał Raichu i Warbandama. Pozdrawiam Kelis 2309. Pozdro masz ode mnie. I co? Trochę nam się wydłużyła ta walka i dzięki temu musimy niestety, znaczy nie wiem, czy już dzięki temu, po prostu będę kończył już powolutku ten odcineczek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jak coś, wszystkie winy i przylowsy macie w opisie. No i co, do następnego. Cześć i czołem i na razie. Hej!